Poznaje go pani?
Tak.
Na pewno.
Tak, to Sebastian. Tylko ściął włosy. A w domu tyle razy go prosiłam.
Nadal jest w Holandii. Ale wiemy już, gdzie mieszka, gdzie pracuje, z kim się spotyka. No dobrze. Jutro się bawimy, a od poniedziałku działamy według naszego planu.
Mogę je zatrzymać?
Tak, oczywiście.
Chwilami nie mogę w to uwierzyć. Zaczynałam jako uczennica kuchenna, a teraz mam własną restaurację i to w takim punkcie.
Ile zaprosiłaś osób?
Ponad 100, potwierdziło 60. Nawet wiceprezydent obiecał, że wpadnie na pół godziny. No, ale najwięcej będzie młodzieży. Przyjdą wesprzeć duchowo Marysię, no i oczywiście posłuchać Kostka.
Tego kędzierzawego?
Brata Wojtka. Dzisiaj cały dzień miał próbę ze swoim zespołem. Wprawdzie Marysia mówi, że oni nie są cool, ale mnie się podobają.
Ale się nam rozwinęła siostrzyczka. A skąd ty na to wszystko wzięłaś pieniądze? Myślę, że nie z banku.
Miałam oszczędności. Trochę pożyczyłam. W razie czego mam nadzieję, że też nie odmówisz mi pomocy.
Naturalnie.
Ciekawe, czy wam będzie smakowało. Proszę, częstujcie się. A ktoś ze znajomych będzie?
Wszyscy. Przekonałam nawet panią Balcer, żeby opuściła biuro przed 9:00.
No świetnie. Pani prezes będzie ozdobą naszego wieczoru.
Przesadzacie wszyscy w tych uprzejmościach.
Ani przez sekundę. Jest pani naprawdę wspaniałą kobietą. Teraz trudno o takich ludzi. Na przykład prezes.
Znalazłoby się jeszcze kilka innych równie nieciekawych postaci.
Dobry wieczór, kontrola drogowa, prawo jazdy, dokumenty wozu, proszę.
Dobry wieczór. Psia krew, posiałam gdzieś torebkę. Chyba u siostry. Nie, zostawiłam w lokalu, na zapleczu. Wie pan co, to jest bardzo blisko stąd, dosłownie 3 minuty. Pojedziemy, dobrze? Dosłownie 3 minuty stąd.
Wie pani, ja rozumiem, ale tak nie można.
Dobry wieczór, pani Ewo.
Dobry wieczór.
Co się stało?
Zostawiłam dokumenty w Rabarbarze, to znaczy w Reum. Jutro mamy otwarcie po remoncie i ledwo żyję. Zapomniałam.
Właśnie z tej knajpki zawsze biorę fasolkę.
To co innego. Proszę jechać.
Co ty robisz, głupi człowieku? O. Ale tu jedzie benzyną. Co ty kombinujesz?
Piękna pogoda. Dawno się tak nie czułam. Mam skrzydła u ramion.
Sprawdziłaś, czy oba nie lewe?
A co ty jesteś taka wściekła?
Nie jestem wściekła, tylko ten świat jest wściekły. Jak można mieć skrzydła u ramion z takimi długami? W forsę Szymona to się można nie martwić.
Nawet gdybym się spóźniła trochę z oddaniem długu, to przecież nie poda mnie do sądu. Zresztą to są sprawy dorosłych.
No, wejdź na krzesło, jak do mnie mówisz, będziesz wyższa.
Boli cię brzuch czy głowa? No powiedz, o co chodzi?
Przepraszam. Mam klasówkę z matmy, muszę się uczyć.
Mnie dzisiaj nic nie zdenerwuje. I należy mi się długa, relaksująca kąpiel.
Mamo! Telefon! Mamo! Mamo! Mamo!
Gdzie jest moja torebka?
Ja tu zostawiłam torebkę. Klucze, pieniądze, dokumenty. Szukajcie mojej torebki. Gdzie jest moja torebka?
Jest w środku.
Zostawiłam torebkę.
Wezwę karetkę.
Idź do niej, ja wezmę.
Pomogę pani.
Ja nie chcę niczyjej pomocy. Ja zawsze sobie sama radziłam.
Proszę bardzo.
Ja nie... Ale gdzie jest moja torebka? Gdzie jest moja torebka?
Komu mogło zależeć na tym, żeby ją zniszczyć?
Przecież to spłonęły nasze pieniądze.
Jakie nasze?
Moje i twoje. Wszyscy wiedzą, że zaniosłeś Szymonowi paczkę forsy dla Ewki.
To nieprawda. Oddałem mu tylko dług.
Pożyczałeś od Szymona, któremu nie starcza do pierwszego, tak?
To są moje zawodowe sprawy, a nie musisz o wszystkim wiedzieć.
No właśnie. Gdzie zniknąłeś wczoraj w nocy? Obudziłam się, a ciebie nie było.
Byłem w ogrodzie, ale jak wróciłem, to ciebie nie było.
Poszłam szukać ciebie. Jak operetka, to operetka.
Przepraszam, gdzie jest właścicielka?
Zawieźli ją do szpitala.
Jadę do niej.
Słyszy mnie pani? Jeśli ktoś się będzie pytał, to jestem w toalecie. Bożenka?
Słucham. Halo.
Obudziłam cię. O tej porze.
O, no trochę.
Przepraszam. Czy wysłałaś już moje ubezpieczenie?
Szlag by to trafił. Dzisiaj wysyłam na zicher.
Ale z datą wpłaty piątkową.
No jasne.
Jeszcze jedno. Masz rację, namyśliłam się. Podnoszę stawkę ubezpieczenia.
Po prostu przepiszę polisę. Dobra, ile?
300 tysięcy. Ile muszę dopłacić do składki?
Muszę policzyć.
Zaraz u ciebie będę. Pa.
Jak tylko przyjdą testy. Dobrze. Do widzenia.
I jeszcze jedno, panie doktorze. Nikt się nie może dowiedzieć, że pożyczałem jej pieniądze. Absolutnie nikt.
Ode mnie na pewno nie.
Ciekawe, czy była ubezpieczona.
A ubezpieczył ją pan, bo ja nie. Więc chyba wszystko jasne, prawda?
Przecież to Ewa. Czy tu nikt nie pilnuje pacjentów?
Szlag.
Może trzeba zawiadomić policję.
Spokojnie, opuszczenie szpitala nie jest karalne. Ale rzeczywiście, co ona wyrabia?
I co teraz będzie? Ta kobieta nie spłaci tego lokalu, straciła wszystko.
Wypadnie z gry. Trzeba będzie cholera na nowo ogłaszać przetarg. Tylko tego nam było trzeba. Mało mamy kłopotów?
A co panu powiedziała policja?
Nic. Milczą jak sfinksy, cholera jasna. Najgorsze w tym wszystkim są te zwęglone zwłoki. Czuję, że to będzie problem.
Wiadomo już, czyje to zwłoki?
No właśnie, że nie wiadomo. Przynajmniej ja nie wiem.
A dlaczego pan prezes miałby to wiedzieć?
Choćby z ciekawości, czy to nie jestem ja?
Kto te zgliszcza teraz weźmie?
No właśnie. 252, proszę. Z porucznikiem Garlikiem. Cześć. Roman z tej strony. No, zjarało się do gołego betonu. To sprawdźcie dobrze. Ja tam raz nakryłem babkę, że watowała bezpieczniki. Kto robi ekspertyzę? Sławek. No to zrobi rzetelnie. Jestem spokojny, że zrobi rzetelnie. Przedzwoń do mnie, jak będzie gotowa. Ja wam nic nie sugeruję, ale tam się już 3 razy instalacja paliła. Dobra, serwus.
Co to za wycieczki taksówkowe, co? Ty się leczysz czy fruwasz?
Lokal spalony, Marysia czeka na proces, a ty masz radosny humorek.
Podobno chcesz iść do domu. No tu masz spokój, nie musisz myśleć o tym wszystkim.
A kto ma myśleć? Ty czy mecenas? Ja już nie mam czasu na myślenie, ja muszę działać.
Spakuj się. Przyniosę ci wypis.
Muszę się z wami spotkać, żeby porozmawiać o pieniądzach.
Panie doktorze! O, witam pechowego adoratora.
Witam. Mój pech to zaledwie 1/5 pańskiego.
Stara zasada, żeby nie mieszać interesów z kobietami, niestety sprawdza się jak zły sen.
Wstydziłby się pan. Ewa to honorowa kobieta. Zaprosiła nas, żebyśmy obaj wiedzieli, jak chce uregulować dług.
Ale co ona może teraz zrobić?
Żeby sobie czegoś nie zrobiła.
Otrzymałam od was pokaźną kwotę.
Nie będziemy się wypierać.
Pieniądze zainwestowałam, lokal się spalił.
A tak na boku pytanie. Ubezpieczyłaś tę budę?
Odszkodowanie jest problematyczne. Jeżeli udowodnią, że z mojej winy powstał pożar, nie dostanę nic. I unieważnią przetarg.
Słuchaj, zostawiłem swoje mieszkanie, żeby zdobyć dla ciebie te pieniądze. Teraz musiałem je wynająć.
Ja cię o to nie prosiłam.
Ale wróćmy do tematu, bo jak rozumiem, po to nas zaprosiłaś, żeby wyjaśnić, jak zamierzasz oddać nam nasze pieniądze.
Odpowiem krótko. Nie zamierzam oddać wam waszych pieniędzy.
Słucham?
Nie no. W porządku. Nie ma żadnych umów, podpisów, niczego. Jesteś górą.
Daliście mi te pieniądze. Nie było wtedy mowy o oddawaniu.
Wiesz, tego się po tobie nie spodziewałem.
Ja też nie. Wiesz, jestem zaszokowany.
Nie myślcie, że pozwolę się rozdeptać. Teraz już nie. To wszystko, panowie.
Zasłużyliśmy sobie na to.
Tak pan sądzi?
Udawaliśmy szlachetnych rycerzy, a tak naprawdę wiadomo było, o co chodzi.
Ja jej szczerze wierzyłem. Dopiero łuna pożaru mnie oświeciła.
O, panu wolno, jest pan lekarzem, ale ja, prawnik.
Dziękuję. Tylko pan ma dyplom na mądrość.
Nikt mnie w życiu tak nie nabrał. Ale jak widać, każde szaleństwo powinno być perfekcyjnie zaplanowane.
Rzeczywiście to szaleństwo. Oddać wszystko kobiecie, na której mi nie zależy.
O, proszę mi tylko nie mówić, że panu na niej nie zależało.
Chciałem tylko skruszyć ścianę, która mi się opierała. Ale pan, doktor prawa międzynarodowego, z rodziny, z tradycjami, i ja, prosty lekarz wychowany na krawężniku. I obu nas <laughs> wydutkała. A pana nawet bardziej, bo dał pan więcej.
Puściła nas na swoje terytorium, otoczyła i zadała cios. Baba strateg.
Odbudowa pochłonie 3 razy większe kwoty niż dotychczasowy remont. Trzeba mieć gotówkę do zainwestowania i dużo czasu. Poza tym musi się pani liczyć z taką psychologiczną prawidłowością, że lokal spalony czy lokal, gdzie ktoś niedawno został zamordowany, będzie długo pusty. Ludzie unikają takich miejsc. Ten lokal może już nigdy nie być dochodowy.
Czyli powinnam jak najszybciej pozbyć się tego feralnego zakupu.
Za pogorzelisko dostanie pani grosze. Ja bym to doprowadziła do atrakcyjnej formy dla ewentualnego kupca. Pustostan w takim punkcie z parkingami. Kto wie, może pani jeszcze wyjdzie na swoje.
A może założyłabym inny biznes w tym lokalu? Przecież dostanę odszkodowanie.
Wiem, że PZU wstrzymało wypłatę. Ta pani koleżanka Bożenka została zawieszona. Toczy się wewnętrzne śledztwo i grozi jej sprawa sądowa.
Nic mnie to nie obchodzi. Jestem w porządku, ubezpieczyłam lokal.
Twarda pani jest.
Ja.
Ta Bożenka ma małe dzieci i sparaliżowaną matkę.
To co? Mam w porywie szlachetności dać się zatopić.
Kaplica. To dobre słowo. Oddaję moją sytuację. Jeśli poleciałaś na mnie dla forsy, to masz pecha.
Dobra, wiem, że coś się stało. Powiedz mi co.
Głupstwo. Straciłem wszystko, co miałem. Źle zainwestowałem. Ech. Ale kto nie ma szczęścia w kartach?
Przestań się wygłupiać.
To dziwne. Ale czuję się teraz jak student. Wolny i zakochany.
Jesteś pijany. Szymon, ile ty masz lat? Jak to się stało, że tak długo konserwujesz się w kawalerstwie?
Bo dopiero teraz ciebie zauważyłem.
O. Pracuję z tobą 5 lat.
Byłem ślepy. Nie działał u mnie jakiś czujnik. Nie zaskakiwał.
O, i teraz nagle zaskoczył.
Mhm.
<laughs>
I płynie przez niego tak potężny prąd, że aż mi głowę obrywa. Hmm?
Życie to wytrawny pokerzysta, znaczy karty, które wykorzystał w twojej grze. Liczy się trafiony blef. Poker to wygrana albo dramat. Zagraj kartą, która wciąż jest nierozdana. To jest gra, twoja gra, jedynie gra.